Kieszonkowe przedszkole. Część pierwsza. Bajka o ciepłym i puchatym oraz zimnym i kolczastym. W pewnym zupełnie zwyczajnym miasteczku było sobie kieszonkowe przedszkole. Przedszkole to jednak wcale nie było zwyczajne. Po pierwsze dlatego, że uczęszczały do niego nie tylko dzieci, ale także dorośli często przychodzili się pobawić. Można było zobaczyć tam rodziców, sąsiadów, a nawet panią ze sklepu i kierowcę autobusu miejskiego. Jednym słowem, ktokolwiek chciał, mógł przyjść do tego przedszkola choćby na chwilę. Było to miejsce, gdzie każdy czuł się dobrze i wygodnie. Zarówno dzieci, jak i dorośli nosili tam lekkie i mięciutkie mundurki z zaczarowanymi kieszeniami. I to właśnie był drugi powód, dlaczego kieszonkowe przedszkole należy uznać za wyjątkowe. Jak myślisz, co znajdowało się w tych zaczarowanych kieszeniach? Były tam schowane prezenty, ciepłe i puchate. Prezenty ciepłe i puchate można było zatrzymać dla siebie lub rozdawać je innym w przedszkolu. Gdybyś miał w kieszeniach ciepłe i puchate prezenty, to czy wolałbyś je rozdawać, czy zatrzymywać dla siebie? W kieszonkowym przedszkolu wszyscy woleli rozdawać niż zatrzymywać dla siebie. A to dlatego, że jak dało się komuś jeden prezent, to w tej samej chwili w zaczarowanej kieszeni pojawiały się dwa nowe, ciepłe i puchate podarunki. Zatem warto było rozdawać. Im więcej się dało, tym więcej się miało.
Jak zapewne się domyślasz, zaczarowane kieszenie nie miały dna, więc można było w niej gromadzić nieskończenie wiele prezentów. Tym bardziej, że podarunki nic nie ważyły. Nie miały też kształtu i, co najważniejsze, prawdziwych, ciepłych i puchatych prezentów nie można było kupić w żadnym sklepie. Czy domyślasz się, jaki był najczęściej rozdawany ciepły i puchaty prezent? To był uśmiech. Każdy miał co najmniej sto uśmiechów w swojej kieszeni. Dzielono się również innymi podarkami. Na przykład rodzice Franka lubili rozdawać przytulasy, a sam Franek chętnie obdarowywał innych, wiesz czym? Pomocą przy sprzątaniu. A zgadnij, co znajdowało się w kieszeniach Zosi? Otóż kieszenie Zosi całe były wypchane ciepłymi i puchatymi słowami. Czy domyślasz się, jakie to słowa? Były to proszę, dziękuję i przepraszam. Pani ze sklepu uwielbiała z kolei rozdawać ciepłe i puchate pytania. Brzmiały one: w czym mogę ci pomóc, kochanie? Albo czy wszystko w porządku? Ulubionym prezentem Marysi było pocieszanie, kiedy ktoś płakał. Dziewczynka szczególnie lubiła pocieszać Stasia, który często się przewracał, bo był jeszcze malutki. Janek natomiast troszczył się o kwiaty w szkolnym ogródku. Codziennie sprawdzał, czy są tak samo szczęśliwe jak przedszkolaki. A ty, jaki ciepły i puchaty prezent najbardziej lubisz rozdawać?
Wydawać by się mogło, że nie było osoby, która nie kochałaby kieszonkowego przedszkola. Niestety istniał ktoś, komu nie podobało się rozdawanie ciepłych i puchatych upominków. Ten ktoś miał również kieszenie, ale były one napakowane zimnymi i kolczastymi podarunkami. Tym kimś był Chochlik Demolka. Mimo ciepłego lata nosił on zawsze zieloną, wełnianą czapkę. A to dlatego, że zimne i kolczaste prezenty, które dźwigał, sprawiały, że wciąż odczuwał chłód. Chochlik Demolka znał kieszonkowe przedszkole bardzo dobrze. Kiedyś nawet był w środku i próbował rozdawać swoje zimne i kolczaste podarunki. Jednak nikt nie chciał ich od niego przyjmować. Bo kto chciałby dostać w prezencie złość czy gniew? Chyba nikt. Chochlik Demolka nie mógł znieść tego, że przedszkolaki wolą ciepłe i puchate od zimnego i kolczastego. Zatem wymyślił złośliwy plan. Nocą, kiedy kieszonkowe przedszkole było zupełnie puste, wkradł się do środka i poszedł do szatni, w której wisiały mundurki. Z każdej zaczarowanej kieszeni powyrzucał ciepłe i puchate prezenty, a włożył zimne i kolczaste. Jak myślisz, czy następnego ranka dalej wszyscy czuli się szczęśliwi w przedszkolu? Zdecydowanie nie. Nikt nikomu nie powiedział rano dzień dobry. Dzieci nie zostały ani przytulone, ani pogłaskane przez swoich rodziców.
Nie dzielono się już zabawkami, tylko je sobie zabierano. Dzieci zaczęły się kłócić. Dorośli zresztą też. Wiele książeczek i zabawek zostało zniszczonych i rozsypanych po sali. Franek nawet nie pomyślał o sprzątaniu. Wielu przedszkolaków płakało, a Marysia nikogo nie miała zamiaru pocieszać. Kwiatki nie zostały podlane przez Janka. Zosia nie rozdawała ciepłych i puchatych słów, ale same zimne i kolczaste. Mówiła do innych: idź sobie, nie dam, nie pożyczę. Czy byłoby ci miło, gdybyś usłyszał od Zosi takie przykre słowa? Chyba nikomu nie byłoby miło. Niestety, tego dnia zdarzyło się nawet, że ktoś kogoś popchnął. I koniecznie potrzebni byli dorośli, aby udzielić pomocy. Ale gdzieś zniknęli. Pani ze sklepu stwierdziła, że nie ma ochoty na żadną zabawę i poszła sprzedawać ziemniaki. Kierowca autobusu i rodzice też wrócili do pracy. A panie nauczycielki tego dnia były zupełnie obojętne. Chodziły po sali smutne i bez uśmiechu. Wydawać by się mogło, że wszystko stracone, że przedszkolaki już zawsze będą dawały sobie same zimne i kolczaste prezenty. I wtedy do przedszkola przyszedł Staś. Był najmłodszy ze wszystkich, więc aby było mu mięciutko i cieplutko, mama zawsze zabierała go do domu w przedszkolnym mundurku.
Chochlik Demolka nie mógł powyrzucać ciepłych i puchatych prezentów z kieszeni Stasia, bo jego ubranka nie było w szatni. Zatem zaczarowane kieszenie chłopca cały czas przepełnione były milutkimi podarkami, gotowymi do rozmnożenia. Jak myślisz, co się stało dalej?